Również piętnastego lipca mamy kolejny powrót do przeszłości za sprawą gry Twierdza Krzyżowiec, edycja ostateczna.
Good day, my friends, and welcome back to the desert with Stronghold Crusader Definitive Edition.
Odświeżona twierdza będzie dostępna tylko na pecetach. Gry z serii Twierdza od początku były średniowiecznym city builderem w realiach wojennych, gdzie musieliśmy bardzo mocno dbać o bezpieczeństwo naszych włości oraz rekrutować armie, które umożliwiały nam dalsze podboje.
Over twenty years have passed since we first enlisted you to build your castle economy, skirmish against rival lords, and besiege enemy castles.
W edycji ostatecznej dostaniemy oczywiście odświeżoną grafikę i dźwięki, ale również nowe kampanie historyczne, większe mapy oraz kilka nowych jednostek.
Today, we beckon you once more unto the Holy Lands. So gird your loins and sharpen your steel, for you will soon be tested.
Gra zapewni też wsparcie dla multiplayera dla maksymalnie ośmiu osób w trybie rywalizacji i kooperacji oraz zapewni wsparcie dla Steam Workshop, także tworzenie i instalowanie przygotowanych przez innych modyfikacji do gry powinno być dziecinnie proste. Oryginalna gra wyszła w dwa tysiące drugim roku, więc szmat czasu temu i pewnie wielu z was nie miało okazji, choćby ze względu na wiek, w twierdzę pograć.
The desert is a cruel land, with fearsome opponents to be found, devilishly designed castles, and grand armies to command.
Dla mnie jest to kolejny tytuł mojej młodości, przy którym spędziłem wiele przyjemnych godzin.
So make sure your walls are strong, your soldiers are in good heart, and maybe you will enjoy the smell of victory.
Jeśli lubicie takie klimaty, interesujecie się historią, a być może nawet szczególnie okresem wypraw krzyżowych i nie odstrasza was grafika, która pomimo ulepszeń ciągle wygląda na niedzisiejszą, to myślę, że w twierdzy ciągle można się bardzo dobrze bawić. Jeśli mieliście okazję zagrać, to podzielcie się swoimi wspomnieniami z twierdzy.
Crusader! Wishlist now on Steam.